Kto to jest? Jakiś szczeniak z Globe.com.
Ten młokos wszystko zniszczył.
Nowy szef taty.
Pozbawił go stanowiska i współpracowników.
Nie możesz ich wywalić. To moja drużyna. Przykro mi.
A teraz chce odebrać mu córkę.
Jak ma na imię? Co? Kto?
Są rzeczy, których święty by nie zniósł.
Tato. Ja ją kocham. Ty ją kochasz? To moja córka. Nie zamierzam cię zwolnić. Nie?
Scarlett Johansson. Dennis Quaid. W doborowym towarzystwie. W sobotę o 22:30 w TVN.
Serdecznie. Po przerwie Katarzyna Południak, astrolog, tarocistka.